Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i w tym momencie przepalam ostatni skład na Carlosa Teveza dziewięćdziesiąt dwa. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić następnych odcinków na moim kanale. Udostępnijcie ten film dalej, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Argentyńczyka zamierzam sobie dać za Haalanda, który ma dziewięćdziesiąt jeden. Norweg, y, jest jedyną u mnie kartą złotą rzadką, a wszystkich innych mam już specjalnych. Napastnik, Argentyna, Premier League. Karta Hero. I to jest oczywiście nikt inny jak Carlos Tevez, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt na tempo, dziewięćdziesiąt trzy na strzelanie, osiemdziesiąt pięć na podania, dziewięćdziesiąt na dribbling, pięćdziesiąt na obronę, ale to jest mało ważne, i dziewięćdziesiąt dwa na fizyczność. Mam nadzieję, że będzie grał lepiej niż Haaland, no ale oczywiście Haaland grał świetnie, tylko no, że chcę mieć już nowego napastnika, no bo nie tylko dlatego, że Haaland jest jedyną u mnie złotą rzadką kartą, no ale też chcę zagrać w końcu kimś innym na tej pozycji. No to było tyle, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Miłego dnia, pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce, cześć!